Witajcie, moi drodzy widzowie. Nagrywam w tym samym miejscu, w którym skończyłem poprzedni film, no bo akurat tu jestem i wygodnie się siedzi, jest cień, także jest super. Bóg, sam jeden Bóg wie, czy jestem w kadrze, czy nie, ale trudno. Dzisiaj chciałem się wypowiedzieć na temat, o który ktoś z widzów pytał, czyli moje poglądy polityczne. No, tak mówiąc szczerze, to nie utożsamiam się z żadną partią ani organizacją, które są obecne na polskiej scenie politycznej i moich poglądów, chociaż są one konkretne, nie można zaliczyć do poglądów prawicowych, ani lewicowych, ani tak zwanych umiarkowanych. Ogólnie uważam, że w Polsce nie ma prawdziwej prawicy. Weźcie pod uwagę, że to, że ktoś mówi, że jest prawicowcem i narodowcem, to wcale nie świadczy, że rzeczywiście tak jest. Dla przykładu, ja mogę wam powiedzieć, że mam metr dziewięćdziesiąt pięć. I co, też mi uwierzycie? No nie, bo każdy widzi, że to nieprawda. Przez bardzo, bardzo długi okres czasu uważałem, że poglądy głoszone przez rodaków kamratów to jest idealnie to, co trafia w moje poglądy polityczne. I że tak powiem, duszą i ciałem popierałem rodaków kamratów. To, że... Hmm, dlaczego mówię w czasie przeszłym? No, mniej więcej w lutym dwa tysiące czy w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego, kiedy rodacy i kamraci, rodacy kamraci zaczęli się wypowiadać na temat wojny rosyjsko-ukraińskiej, e, przestałem ich popierać, bo kompletnie się nie zgadzam z ich poglądami. E, tutaj ofiara jest tylko jedna, ofiarą agresji i sprawca agresji jest też tylko jeden. Sprawcą agresji jest Rosja, a ofiarą agresji jest Ukraina i nie ma co do tego żadnej dyskusji. Jeżeli ktoś twierdzi inaczej, to jest po prostu idiotą, bo walki toczą się na terenie Ukrainy, a nie na terenie Rosji. I takie tłumaczenie, że ktoś tam kogoś sprowokował, są to brednie, bo prowokacja nigdy nie usprawiedliwia czynu niemoralnego i nieetycznego. Jeżeli ja podejdę do was na ulicy i zacznę was na przykład przezywać, to co, uznacie, że was sprowokowałem i rozwalicie mi łeb młotkiem? No nie.
Bo prowokacja prowokacją, ale jeżeli ktoś się daje sprowokować, to nie zwalnia go z odpowiedzialności za czyn, który popełnił. I tak samo Rosja jest odpowiedzialna za to, co robi, za zbrodnie wojenne, za porywanie i wywóz dzieci. Bóg mi świadkiem, że nawet nie chcę się domyślać, jaki los te dzieci czeka. Tak więc od tamtej pory przestałem utożsamiać się z poglądami rodaków kamratów. Jednak uważam, że na każdym szczeblu polityki priorytetem powinno być dobro narodu polskiego. Dobro wszystkich ludzi, którzy są Polakami, czyli mieszkają w Polsce, mają polskie obywatelstwo, utożsamiają się z kulturą i historią Polski. To jest właśnie nasz naród. Mam nadzieję, że coś będzie słychać, bo siedzę trochę zbyt blisko ulicy. I uważam, że dobro narodu polskiego powinno być priorytetem. Jeżeli kiedyś pojawi się partia, która, dla której to, to dobro jest priorytetem, to oczywiście ją będę popierał. Na razie takiej partii nie widzę. W szczególności nie utożsamiam się z poglądami tych organizacji i partii, które na Facebooku i na innych portalach społecznościowych spamują memami, w których wytykają to, że tego postawimy pod sąd, tego rozliczymy, tego zamkniemy, to ukrócimy. To jest, moi drodzy, coś, proces, który świadczy o tym, że ta partia polityczna bardzo uważnie słucha tego, co mówi i myśli społeczeństwo. Oczywiście, ponieważ oni piszą i mówią dokładnie o tym, czego chce naród. Natomiast ja osobiście nie zauważyłem, żeby za tymi deklaracjami szły jakieś czyny. Pogadać to sobie można, tak? Ale ja uważam, że ważniejsze są czyny niż słowa. Także na razie, jeśli chodzi o poglądy polityczne, jestem narodowcem, ale nie utożsamiam się z żadną partią, bo po prostu nie widzę takiej partii, która by odpowiadała moim poglądom. Co do ruchu narodowego, byłem, nawet rozmawiałem z osobami z tej partii, ale jakoś tak po dokładnym zapoznaniu się z wypowiedziami jej przedstawicieli i z ich czynami, doszedłem do wniosku, że to nie jest dla mnie. I pamię- czy uważam, że właśnie dobro narodu jest najważniejsze, bo naród to jesteś ty, twoja rodzina, twoja sąsiadka. I trzeba też starać się wykrzesać z siebie taką życzliwość właśnie dla ludzi. To też jest element bycia patriotą.
Ten temat prowadzi no, w sposób nieunikniony do tematu wojny rosyjsko- rusko-ukraińskiej. Tak jak mówiłem, jest oczywiste, kto jest agresorem, a kto jest ofiarą. Co do tego, jeżeli ktoś o tym dyskutuje, to jeszcze raz powtórzę, znaczy, że jest idiotą. Natomiast Polska jako państwo, myślę, że mieliśmy wybór jeszcze w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Mogliśmy zdecydować, czy chcemy się w tę wojnę angażować, czy pozostać neutralni. Decyzja zapadła taka, że pomagamy Ukrainie, czyli z punktu widzenia Rosji oraz innych państw zaangażowaliśmy się w ten konflikt po stronie Ukrainy, ponieważ wysyłamy tam naszą broń, wysyłamy tam pewnie żołnierzy, znaczy oni pewnie na ochotnika tam pojechali i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie teraz już nie mamy wyboru. Teraz już musimy, czekajcie, wiecie co? Dosyć tego siedzenia. O. Jezu. Teraz już nie mamy wyboru. Teraz musimy brnąć dalej. E, Teraz musimy, czy inaczej, w interesie naszym jest teraz pomoc Ukrainie i trzymajmy kciuki za to, żeby wojna nie przeniosła się na terytorium Polski. Dlaczego musimy pomagać Ukrainie? Dlaczego to jest wskazane? No, wyobraźcie sobie, że w waszej szkole, czy na waszym osiedlu, gdzie mieszkacie albo gdzie się wychowywaliście, jest jakiś łobuz, który na was stosuje bullying, czyli wam dokucza, zabiera wam pieniądze, kanapki. Wiecie, o czym mówię. No i macie teraz, macie teraz dwa wyjścia. Albo próbować mu się przeciwstawić samodzielnie, no i wiadomo, że dostaniecie łomot. Albo możecie zjednoczyć siły ze swoim na przykład bratem, którym, któremu on też dokucza, i wspólnie możecie mu się przeciwstawić. No, co byście zrobili, moi drodzy? Bo ja wiem, co bym zrobił. Oczywiście to, co mi daje większe szanse. I dlatego też uważam, że teraz już nie za bardzo mamy wyjście, niż pomagać Ukrainie. Dobra, skończę to nagranie, bo i tak nic niewiele słychać. Pozdrawiam, Strzałka.